No, chodź do mamy. Bardzo ładnie. No chodź. Bardzo ładnie, ślicznie. Idę, ślicznie, idę, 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 idę. Do mamy, tak? Do taty. Do... No do... Bach! O tak. Tata jest w pokoju. O Boże. Tata jest w pokoju, tak. Tu jest tata. O. Gdzież jest tata?
Cześć.
Ja tak nie umiem na stojąco.